Jacek Pelian. W nicość bytu. Nim na ostatnim przęśle stanę mostu, co tęczą w inny świat prowadzi, wypowiem jedno słowo: kocham. A dalej niech mnie Bóg prowadzi. Nim zgaśnie jasny życia promień, co tlił się wiarą w moc drugiego, wypowiem jedno słowo: kocham. A dalej niech mnie diabli biorą. Nim jednak wszystko to się stanie i do bram trafię piekła albo nieba, to wpierw rachunek swego życia zrobię z tego, co we mnie jest ludzkiego. Wykrzyknę ciszą słowo kocham, a potem umrę i się rozpłynę w nicości bytu ludzkiego.